Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jam jest RennegaT i ja witam was w moim Hot 16 Challenge. Na sam początek chciałbym przede wszystkim pozdrowić oraz podziękować Reviankowi za nominację, ale bez zbędnego gadania, drodzy kochani, bierzemy się do roboty i jedziemy z tym koksem. Jazda! W dzisiejszym świecie jest pewien problem. Co to się stało? Wszyscy pytają. Koronawirus, koronawirus robi zadymę całkiem niemałą. Z Chin to się wzięło, emigrowało. Cały świat już i przecież objechał. W domach zamknęło, tempo zwolniło. Tysiące ludzi pracę straciło. Się nasiliła przemoc domowa. Czepia się mąż i czepia się żona. Starsze osoby są narażone najbardziej na tą straszną chorobę. Jeden po drugim pada jak mucha. Gdzie jest obecność świętego ducha? Gdzie są w pracy, wciąż poza domem. Ratunek życia jest ich zawodem. Oddając serce, oddając duszę, bez przerwy walczą z tym złym wirusem. Brak jest pieniędzy, brak personelu. Wszystkie szpitale są w oblężeniu. To niemożliwe, jak to się trzyma? Zgliszcza służba zdrowia dłużej już nie wytrzyma. Płaczą dziś Włochy, płacze Hiszpania i hymnem jest już piekielna aria. Ale czekajcie, wciąż jest nadzieja, kto tylko może lekarzy wspiera. Więc pamiętajcie, drodzy kochani, myślmy o wszystkich tak, jak o siebie samych. Noście maseczki, dbajcie o ręce, żeby nie skończyć wkrótce w karetce. Dobra. Bravissimo! Bravissimo, RennegaT, kurwa! Udało się! Próba numer 100 253 zaliczona! Brawurowo, jedziemy w końcu! Dzięki piękne, drodzy kochani, za wysłuchanie do końca tego mojego amatorskiego rapu. A ja tymczasem odsyłam was do opisu tego filmu, w którym znajduje się link do zbiórki. Jeżeli ktokolwiek ma ochotę, jeżeli ktokolwiek ma wolne fundusze i taką możliwość, to jak najbardziej zachęcam do dołożenia swojej cegiełki na walkę z koronawirusem. Jeszcze raz dziękuję i oczywiście nominuję kolejne osoby, a będą to Ziva Games, Yuki Sims, Aksymi oraz Wyklęty. Dzięki piękne, macie 72 godziny, będę z niecierpliwością czekał na wasze dzieła. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!